Górale, górale, góralsko muzyka, cały świat obejdzie, nie ma takiego. Cały świat obejdzie, nie ma takiego.
Kochani, bardzo serdecznie Was witam na niedzielnej Eucharystii. A ta msza święta w następujących takich szczególnych intencjach: jubileusz 50-lecia małżeństwa Stanisława i Anny Czernik, dziękczynna z prośbą o dalsze błogosławieństwo i potrzebne łaski dla całej rodziny. Bardzo zapraszam do udziału w tej Najświętszej Eucharystii, której przewodniczy ksiądz kanonik Stanisław Czernik.
Abyśmy mogli godnie sprawować tę Najświętszą Ofiarę, przeprosimy za chwilę naszego Pana Boga, aby godnie sprawować tę Najświętszą Eucharystię.
Cały świat obejdzie, nie ma takiego. Śpiewanie i granie to uciecha świata, kiedy nam growali, przeszłyby nam lata. Kiedy nam growali, przeszłyby Nam lata.
No, para młoda, dosłownie.
Dziękujemy.
No, dziękujemy, słuchajcie, bardzo wam dziękujemy, bardzo.
A jak się Państwo czujecie po tych 50 latach?
No, znaczy się, no,
Jakby to było tydzień temu.
No nie wiem, Kastaś, co oni.
Przy aucie, nie jest Kastaś.
Nie, nie przy aucie. No, nie płacz, nie płacz. No.
Jestem w kapelusz.
Tak? My jeszcze będziemy. No, dobra, Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Idziemy z tamtej strony, bo będziemy widzieć.
A my już uciekamy. Dziękujemy bardzo.
No.
Trzymajcie się przez te kolejne 50 lat.
Pozdrówcie.